Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich Państwa zgromadzonych w Pile. W szczególności zaś witam współpatronów wydarzenia, pana prezydenta miasta Piły Piotra Głowskiego oraz starostę pilskiego Mirosława Mantaja. Witam serdecznie organizatorów tego przedsięwzięcia, Aeroklub Ziemi Pilskiej, Szkołę Latania Feniks oraz Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Pile. Pozdrawiam również współorganizatorów i sędziów, pana Tomasza Chudzińskiego ze Szkoły Latania Feniks, pana Marka Chrapkowicza z Flycar oraz pana Jana Lindke ze Szkoły Latania Parapasja, komisarza zawodów, pana Dariusza Ciska ze Szkoły Latania, kierownika sportowego oraz panią Jagodę Rudnicką, Jagę, która koordynuje zawody. Witam serdecznie uczestników zawodów, wystawców, wszystkich, którzy relacjonują to wydarzenie, przedstawicieli mediów. Bez Państwa oczywiście ta impreza byłaby o wiele uboższa. Witam wszystkich podziwiających zarówno zmagania sportowe, jak i prezentowany sprzęt lotniczy. Pozdrawiam Pilan, pozdrawiam wszystkich Wielkopolan obecnych, jak i gości z odleglejszych zakątków Polski, Europy i świata, którzy przybyli, a co ważne również często przylecieli na pilskie lotnisko, aby wziąć udział w Albatros Piła dwa tysiące dwanaście. Jak mówią organizatorzy, imprezy takiej w Polsce jeszcze nie było. No i oczywiście, oczywiście przepraszam, że mówię do Państwa z ekranu. Nie mogę przybyć osobiście do Piły w tych dniach, bo jak Państwo widzą, ten przekaz jest wprost z Parlamentu Europejskiego. Trwa praca w ramach trwającej sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Strasburgu. No a Państwo powierzyli mi mandat posła, że mam Państwa reprezentować tutaj w Strasburgu, więc nie mogę być z Państwem obecny dzisiaj akurat w Pile. Dopiero co przed chwilą zakończyliśmy kolejną sesję głosowań, gdzie między innymi prezentowałem w imieniu Europejskiej Partii Ludowej stanowisko w sprawie raportu o prawach człowieka w świecie. Więc moja obecność była w dniu dzisiejszym nieodzowna. Chcę wspomnieć jednak, że na wydarzeniu, którego Państwo jesteście wszyscy uczestnikami, jest mój przedstawiciel, asystent Natalia Piechocka. Również myślę, że wszyscy, którzy biorą udział w tym przedsięwzięciu, nie, będą mieli nie tylko radość z obecności, ale również z nagród i pucharów, które zostaną wręczone tym, którzy zostaną najlepiej ocenieni zarówno w zmaganiach sportowych, jak i również w prezentowanych produktach na wystawie.
Chcę bardzo docenić wartość tego przedsięwzięcia. Po pierwsze, Państwo promują nowoczesne, innowacyjne rozwiązania, nowoczesne technologie i nowe, choć bardzo lekkie maszyny latające. To jest również aktywizacja gospodarcza, zarówno dla Piły, jak i dla lotniska w Pile, jak i wielu też innych ośrodków, skąd został przywieziony ten sprzęt latający, który jest prezentowany. Ja osobiście też mam przyjaciół, którzy w Ostrzeszowie, gdzie mieszkam, od wielu lat pasjonują się motolotniami, latają na nich, a w pobliskich miejscowościach, między innymi w Odolanowie, są, jest produkowana część z tego sprzętu, który również tutaj jest dzisiaj prezentowany. To jest również promocja aktywnej rekreacji sportowej, innowacyjnych rozwiązań transportowych, które dają szansę na zbliżenie tych wielkich ośrodków i aglomeracji z małymi miejscowościami, z miastami, miasteczkami. To jest również zupełnie nowe usytuowanie, które dają nowe technologie tym ludziom, którzy mieszkają daleko od wielkich aglomeracji. Co bardzo ważne, to w świecie, w którym co rusz słyszymy, że na drogach są korki, może to znakomicie ułatwiać nasze życie. No i oczywiście to, co chcę bardzo podkreślić, że również Państwo tu promujecie działania na rzecz osób niepełnosprawnych, że chcecie włączyć te osoby w życie społeczne właśnie przez szkolenie i możliwy udział osób niepełnosprawnych w rekreacji i zmaganiach sportowych, które są związane z lataniem. Ludzkość od początków, pamiętamy legendę o Ikarze, chciała zawsze wzlecieć ponad ziemię i mam nadzieję, że teraz, kiedy jestem tutaj w parlamencie, czasami tak myślę o swojej drodze pomiędzy miejscem zamieszkania a Brukselą czy Strasburgiem, a w szczególności jak jadę do Strasburga, gdzie nie ma bezpośredniego połączenia, że te dwieście kilometrów z Frankfurtu do Strasburga, które trzeba pokonać albo pociągiem, albo autobusem, no to zastanawiam się naprawdę szczerze, czy nie uzyskać jakiegoś uprawnienia na motolotnię lub inny prezentowany tu sprzęt i nie spróbować polecieć. Oczywiście jest to żart, ale czasami tego typu życzenia się również spełniają. Chciałbym życzyć, aby te, to spotkanie ludzi, którzy ogarnięci są pasją, jednocześnie mają wiele do przekazania społeczeństwu i Wielkopolski, i, i całej Polski, aby Mieli właśnie tą, tą ogromną, ogromną radość z latania, a jednocześnie mieli też szansę na sprzedanie tego, co prezentują na, na wystawach. Myślę, że pasjonatów latania będzie coraz więcej. Pozdrawiam ze, z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu i mówię do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem w Pile. Życzę Państwu wszystkim, aby te chwile spędzone na tej wystawie i na tym niebywałym wydarzeniu przyniosły Państwu dużo wrażeń, dużo radości. Dziękuję bardzo.